Jesteśmy w Essen i właśnie rozpoczął się najdłuższy Flohmarkt tutaj w Niemczech. Prawdopodobnie jest to największy Flohmarkt w Nadrenii Północnej Westfalii, a czy najdłuższy? Chyba tak. Jeśli kochasz odkrywać skarby, to pchli targ przy Grugahalle w Essen jest miejscem dla Ciebie. To największy Flohmarkt w Niemczech, który odbywa się właśnie przy Sommerfest 2025 i przyciąga tłumy łowców okazji. Znajdziesz tu wszystko. Od starych książek, przez płyty winylowe, zabawki, ceramikę, aż po prawdziwe perełki vintage. A najmłodsi też mają swój własny Flohmarkt, dziecięcy pchli targ. Jest całkowicie bezpłatny, bez zapisów, wystarczy rozłożyć koc na chodniku i wystawić swoje rzeczy. Działa codziennie, od rana do wieczora, a dzieci do 12 roku życia mają same sprzedawać zabawki, gry i ubranka. To świetna zabawa i pierwsza lekcja przedsiębiorczości. Wszystko dzieje się na północnej stronie Messeparkplatz P1 w stronę Alfredstraße. Lubisz takie klimaty? Daj znać w komentarzu, co najciekawszego udało Ci się kiedyś upolować na Flohmarkcie.